Siema, jestem Kapix i zapraszam was na... Hmm, jeżeli teraz był zerowy, to teraz będzie pierwszy, ale tak jakby drugi. Pierwszy, ale drugi. Dobra, pierwszy, ale drugi będzie. Czekajcie, muszę ściszyć. Coś nie działa. Czekajcie, chwileczkę, pięć sekund. Dobra. No i dobra. No to się zabieramy. W tym odcinku będziemy więcej robić niż omawiać, bo już zaczęliśmy już kopać węgiel. Jak sobie, nie wiem, czy już o tym mówiłem, ale jak sobie nagrywałem kiedyś tako, tako sobie tak. Chciałem wrzucić, ale nie mogłem. Nie wiem czemu. Ale raczej już wiem, bo wtedy byłem zalogowany na YouTube'a, wrzucałem wszystko w Stiga. Ouu. Jaskinia. Kacper lubi jaskinię. Tak. E, w, c, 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 c. Sorry. Zobaczymy, co w tym dziwnym, tajemniczym miejscu się znajduje. Z tego, co widzę, to nic. Ale fajnie pozwiedzać. Przyjem... A może jednak coś tutaj się znajduje? A może jednak, a może nie, może jednak, ale fajnie. Od razu mówię. Dobra, na razie będę grać na pisku, bo... Aha, wyłączyłem animację wody. Dlatego... Czy ja z takim wyzbrojeniem idę już w taką przygodę. Uzbrojenie super. Planuję zdobyć dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć żelaza. Chyba się domyślacie, dwadzieścia sześć na zbroję i siedem, osiem. Nie, trzydzieści, trzydzieści jeden żelaza, bo dwadzieścia sześć na zbroję, dwa na miecz i trzy na kilof. Chyba dobrze policzyłem, a na razie mam dwanaście. O, właśnie, mam już skina, tylko że troszeczkę mi nie wyszedł. Jeszcze będą poprawki, jeśli co do niego chodzi, ale mi się fajnie wygląda ta kurteczka, że tak powiem rozpięta, tak fajnie to wygląda. Sweetaśnie. Pięknie. Cukierkowo. Słodyczowo. Mm, dobra. <clears throat> Sorry. <clears throat> Przepraszam. O kurde.
Kacper lubi takie, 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 takie rzeczy. Dobra, pójdę, bo może tam będą diaksy. Jest, jest, jest. To zrobię sobie crafting, zrobię sobie piecyk, przepalę żelazo, zrobię kilof. Miecze na razie nie będę robić, ale zrobię sobie część zbroi na wszelki wypadek, ale rączka fajnie wyszła. Yy, dobra. Piecyk się robi, chyba każdy wie jak. Tak. Hot topic, cieszę się. Nie chciałem tam go postawić, on tutaj, tu. Nie tu, tak lewituje, tak nierealnie. O, światełka. Właśnie też zrobimy patyki. siedemnaście na dwadzieścia dziewięć, a tam też siedemnaście, tam jedenaście będzie. Dobra, to już do staka dobijemy. Jeszcze. O i teraz będzie. Stak. Jeszcze trzynaście węgla to całkiem sporo. To kilo teraz. Jak ja, Boże, jestem głupi. Po co mi żelazo, jak nawet nie zrobiłem <laughs> sobie? Mogę zostawić patyk. Hmm, teraz pytanie do widzów. Jak można zrobić patyk? Nie ten. Nie. Mm. E, nie, nie mając drewna. No. Najważniejsze pytanie. Ale grunt, że mamy żelazo i zrobię sobie napierśnik. Dziś to na serio codzień. Akurat jednego zabrakło. Dobra, napierśnik. A, od razu cieplej. Głowa jest nieładna. Co nie? Za wysoko oczy. Co nie? Co nie? Co nie? Co nie? No co nie? No co? No co? E, cztery, pięć, sześć to zrobię sobie właśnie jeszcze czapeczkę. Czapeczka trzeba pięć, jak dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. Tak, pięć na czapeczkę. Czy jeszcze jedno? Już się do końca niech przepali. Hmm. Dobra. Czapeczka.
No i teraz chociaż mam fajne takie niskie oczy. Takie patrzcie się, czekaj. O, patrzcie, jakie mam białe ząbki. Wy pewnie takich nie macie. Patrzcie na oczy. Na oczy. Na oczy. Na oczy. Dobra. No, mieliśmy iść tutaj. To jest takie malutkie źródełko lawy, to... O nietoperze. Dopiero pierwszy raz chyba będę miał z nimi do czynienia w survivalu. Do czynienia. Filmik będzie trwać do szesnastej. Jest piętnasta pięćdziesiąt, a to już trwa z pięć minut, czyli piętnaście minut, czyli mniej więcej wystarczająco. Jeszcze pozbieram węgiel, bo czemu nie? A wyjście na pewno znajdziemy. O, jak nie, to chyba nawet tak nawet nie możemy cheatować. Dlatego będę oszczędzać kilof. Chyba że znajdę żelazo. O, żelazo. O, nie, myślałem, że spadnę i będzie potrzeba. Nie lubię takiej muzyczki. A wiecie, co by było fajnie? Gdybyśmy tutaj znaleźli właśnie te, te opuszczone kopalnie, bo one są z drewna zrobione. I za żelazem aż tutaj doskoczyliśmy. Fajnie, że na razie gram na Peaceful. To na razie mi się nic nie, mi się nic nie grozi.
A dobra, to jest to zejście. Wiecie co, ile mam żelaza? dwanaście, czyli dwanaście. Muszę coś obliczyć. dwanaście, szesnaście, dwanaście, trzynaście, teraz dwa, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. O, akurat będzie na mieczyk ten. Dobra, to ja. W którym jestem poziomie, żeby mnie lawa nie zalała. pięćdziesiąt trzy, na pewno nie zaleje. To może najpierw się zaczniemy. Czy zacz... Nie najpierw, tylko no, teraz trzeba. Jaka jest jasność? Jasność na brightness. Ej, jaka jest moja brightness? Fajna, miła, przyjazna, koleżeńska. Tak nisko. Ale fajnie, bo zaraz sobie nazbieramy drewnienka i będziemy mogli tam wrócić. Żeby pójść kopać dalej. Czekajcie, coś zobaczę. Czy mi się to nagrywa? Tak, nagrywa, bo myślałem, że się nie nagrywa. By było nieprzyjemnie. Tak bardzo, bardzo, bardzo. Przybliżę troszeczkę mikrofon. O i teraz będzie dobrze, teraz będzie mnie głośniej słychać. Tak. Za pięćdziesiąt dwa to już zaraz będziemy kończyć za osiem minut. Ale jeszcze troszeczkę. Te osiem minut to jednak może być coś. Mm. Fajnie sadanka. Psz, psz, psz. Dobra, na razie to może... O, ja wiem, co zrobimy. Wiecie, co zrobimy? Nie będziemy zrobić zbroi. Tylko zrobimy sobie ten... Siekierkę. Siekierkę, tak, dokładnie siekierkę. Potrzebne trzy żelaza. Ale drewno to przerobię, są już deski, to... Jeszcze zrobię patyczki. Mm, tak, tak. Nie wiem, czy było to słychać. Zobaczę nawet. Tak, tak, tak nie za bardzo słychać, nie? A nie, nawet dobrze. Sprawdziłem. Sprawdziłem, Audacity niezawodna.
Co jest? Co jest? Co jest? Wiecie co? Chyba są małe lagi w Minecrafcie i w Audacity. Nie wiem, czy mi to się teraz nagrywa. Nagrywa, nagrywa na szczęście. A czy mi się Minecraft nagrywa? Powiedz mi. Nie chcę zamykać, ale chcę zobaczyć, jaka jest... H, czyli to tak wygląda. E, dobra. Ała, ała, ała. Dobra, miałem skurcz nogi, to wiecie co? Bo jako, że to tak wyszło, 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 wyszło. Ten film trwa trzynaście minut, trzynaście, niecałe. A jakoż iż mi się Minecraft skraszował, to nie wiem, czy jest sens tu dalej nagrywać i... Dobra. Usterki techniczne. Przepraszamy. Żegnamy na ten odcinek. Do widzenia.